Nie śpię.
Co?
Wychodzę, choć nie chcę spojrzeć na chemiczny świat, pachnący szarością, z papieru miłością, gdzie ty i ja i jeszcze ktoś, nie wiem kto, chciałby tak przez kilka lat zbyt zakładnie i trochę przesadnie pobyć chwilę sam, chyba go znam.
Palicie mu to? Ja się zastanawiałem.
Nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Co teraz? Mazurski rejs!
Param, param, nad plażami goni nas spłukany głos. Nad brzegami ognia blask, bo niebo coś param, param, tak zaczyna się ten czas wakacyjnych dni. Nie zabieraj z sobą nic, nawet słów, na cóż bagaż ten. Ruszaj z nami, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs. Jak powracający płaczem ty będziesz wracał wciąż. Wracał, aby jeszcze raz ujrzeć ją. Lato niesie wiatr, zamyślony las, param, param, a już tylko ciepły dni, ciepły czas. Param, param, rozwiał wiatr, opustoszał.
Nie zabieraj z sobą nic, nawet słów, na już bagaż ten. Ruszaj tam, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs. Jak powracający harceriem ty będziesz wracał wciąż. Wracałaby jeszcze raz ujrzeć ją.
Zostaw.
Param, param, tutaj każda jedna noc ma smak twoich ust. Nie zabieraj z sobą nic, nawet słów, na cóż bagaż ten. Ruszaj tam, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs. Jak powracający harceriem ty będziesz wracał wciąż. Wracałaby jeszcze raz ujrzeć ją.
Patrzcie, już go nie ma.
A ja proponuję dżownicę na ożywienie.
Co?
Dżownicę.
Dobra.
Dobra. Jak to nie? Ale jest zbyt martwo.
A jaki był ten dzień, był ekstra.
Dobra, chcemy już ostatnio śpiewać i spać, tak?
Jaki był ten dzień?
Na pewno?
Dobra, to zaśpiewamy, jaki był ten dzień, pójdą sobie spać, a my zostaniemy.
A my na dżownicę.
A potem dżownicę.
Ma rację, dziewczyna.
Późno już otwiera się noc, sen podchodzi do drzwi. Na palcach jak kot chodzi czas, ucieczki na aut, gdy kolejny mój dzień wspomnieniem się stał. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. Łagodny mrok odsłania mi twarz, jakby przeczuł, że chcę być z tobą choć raz, nie Się, że mam to, co mam, że przegrałem coś znowu i jestem tu sam. Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno. Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe. Miliony gwiazd ze snu budzi się, swe promienie dziś ślą, więc przyjąć się miniony dzień, cóż tu nieba wróg, niech popłynie melodia księżycowych nut.
Było na początku jak sobie tylko to było głośno już.
Jaki był ten dzień, co darował, co wziął, czy mnie wyniósł pod niebo, czy rzucił na dno.
I jaki był ten dzień, piosenkę. To potem patrzę.
Jaki był ten dzień, czy coś zmienił, czy nie, czy był tylko nadzieją na dobre i złe.